Wraz z youtuberami zorganizowaliśmy konkurs na Gutnefa czarny laminat o wartości prawie pięciuset złotych. Aby go wygrać, wystarczy, że zasubskrybujesz każdego twórcę oraz skomentujesz i zalajkujesz film, do którego link znajdziesz w opisie. Losowanie odbędzie się dwudziestego ósmego lutego na kanale konkursowym. Powodzenia!
Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie skrzynki Expensive, e, dokładnie te tutaj po trzydzieści złotych one są. Otworzymy sobie na start pięć tych skrzyneczek za sto czterdzieści siedem złotych. E, no i mam nadzieję, że zrobimy jakąś fajną kosę na sam koniec, albo jakiegoś fajnego itema. Zobaczymy, jak to będzie. No, na sam start leci słabo. E, aż sto dwanaście złotych straty, e, kolejne sto czterdzieści siedem. Mam nadzieję, że któryś z tej górnej półki poleci, no ewentualnie jeszcze z tych. No ta też jakoś ujdzie jeszcze, ale to zobaczymy. Już myślałem, że ten press, ale mamy dwa razy... No dobra, może... No w sumie sześćdziesiąt siedem złotych straty. E, myślałem, że to lepiej jakoś poleci. No ale dobra, może Uspik no Noir albo coś tego typu. Aquamarine Revenge? O, proszę bardzo, no i leci. E, zysk czterdzieści groszy aż, no to fajnie w sumie. E, no chciałbym taki profit zawsze otrzymywać w tych skrzynkach. czterdzieści groszy zawsze coś. O, Hyper Best. Kurde, Uspik przeleciał. Ale zysk znowu, dobra. E, teraz mogę sobie otworzyć trzy, może dwie. Dobra, otworzę sobie dwie teraz. E, dobra, dwie skrzynki, które miałem w ogóle level? O, dziewięćdziesiąt jeden procent levela, e, pięćdziesiątego czwartego. Kurde. I niedługo będę mógł sobie otworzyć, e, tutaj skrzyneczkę bonusową. E, no, za otwieranie skrzynek tą platynową chyba, albo diamentową, od którego można tam otwierać. trzydziestego pierwszego, to jeszcze trochę. No ale to już zawsze jest pewne dwieście cztery złote. E, no ja co level teraz dostaję sobie tą skrzyneczkę, e, platynową i zawsze mam pewne pięćdziesiąt złotych. Kilka razy tego guta dropnąłem z tego co pamiętam. E, a teraz mogę sobie w sumie otworzyć tą skrzynkę złota. E, pewnie poleci ten pięć siedem, e, ale dobra. Zobaczymy sobie, co z tego poleci. Roll cage, no dobra, za piętnaście złotych. E, dobra, za piętnaście złotych on się później jeszcze przyda, czy... Nie, już nie mogę. Chociaż, o, teraz tego roll cage, a dobra, idę sobie na kontrakt, nie chcę mi się szukać tego roll cage'a. E, weźmiemy sobie sześć skinów, dwadzieścia złotych, dostajemy ile? E, siedemnaście, nie jest za duża strata, więc nie jest źle. E, dobra, cyk. Kolejny skinek. E, dostałem sobie pięćdziesiąt trzy, wydałem sześćdziesiąt, no dobra, też malutka strata. E, kolejne sześć, teraz chyba będziesz full po tym. Jakiś A U G za sto czternaście, dobra. E, weźmiemy sobie kontrakt na full. trzysta osiemdziesiąt trzy złote, dostajemy jakiegoś kałaszka, który jest wart trzysta sześćdziesiąt dziewięć. No dobra, idziemy sobie na skrzynki expensive oczywiście. E, dziesięć, proszę bardzo. I teraz pójdziemy sobie na upgradera, pogram sobie na upgraderze troszkę. E, I na tym upgraderze sobie, o, pięć siedem, A W P Redline, chyba profit. dwa dziewięćdziesiąt dwa profitu, dobra. I sobie pogram trochę na tym upgraderze. E, teraz przesadziłem z tą liczbą skrzynek, oczywiście ja chciałem trzy osiemdziesiąt osiem, dobra, idealnie starczy. E, trzy skrzyneczki i pójdziemy sobie na upgradera na pięćdziesiąt procent, albo nie, czterdzieści dzisiaj procent. O, też fajny, chyba profit.
E, strata, dobra. czterdzieści procent wszystkie skiny dzisiaj. E, no i później kontrakt i upgrader na fulla. Dzisiaj na dwudziestu pięciu procentach, więc e, szybko sobie poulepszamy. Dobra, to siedzi pierwsze. Lecimy dalej. E, tego digielka sobie pominiemy, lecimy dalej. Dobra, przepaliło od razu, lecimy dalej. E, osiemnaście groszy zwrotu, cyk. Nie będę nawet e, z procentami się tutaj bawił. Po prostu chcę ulepszyć szybko wszystkie skiny. E, dobra, wezmę sobie dwa w sumie, żeby to za długo nie trwało. I akurat nie siedzi znowu. E, dobra, kolejne nie siadło, to może teraz siądzie ten Militia Pin. Chyba też nie siedzi. No nie, nie siedzi, przepalony znowu. E, dobra, kolejne co weźmiemy sobie, to będzie to i Franklin znowu. Jakieś autografy z dwa tysiące osiemnastego siedzą? Tak, siedzą, dobra. Przydadzą się do kontraktu. E, See ya later teraz na A K Blue Laminat za czterdzieści złotych siedzi? Siedzi, dobra. Fajny kałaszek, polecam bardzo serdecznie, jak ktoś ma trochę budżetu. E, Redlining na Golden Coila. Oj, nie siedzi, dobra. Teraz zmienię trochę może te... Zmienię trochę procenty na te droższe skiny, na przykład wziąłbym sobie tak. I to siedzi. O, idealnie, proszę bardzo. E, Uspik, nie wiem jak on się nazywał w sumie, e, ale za sto dziewiętnaście złotych chyba tam był, to siadł. O, o, teczek też siądzie, dobra. Chyba się odrabiam na tym odcinku. E, teraz dwa razy A W P Redline został, A K Assimo. Dobra, weźmiemy sobie, damy tak, na basic. E, czekajcie, coś nie działa. Odświeżymy sobie tutaj G cztery szybko. E, A K... Nie, ja nie chcę tak mało procent, to miało być czterdzieści. O, czterdzieści procent. Sticker, folia, nie zmieniłem nic i właśnie to był mój błąd. Teraz obrócimy całkowicie do prawej, do lewej strony, znaczy się, tą A W P Red, A W P Redline, tak, A W P Redline. Cyk. No i siadłoby z tej strony tym razem, no dobra. Więc idziemy z tym, co mamy do kontraktu i robimy upgrade ostateczny. Ile mamy? trzysta dwadzieścia, trzysta trzydzieści złotych. O, guzik. Jakiś Doppler może? O nie, popiół za trzysta, dobra. Upgrader na dwadzieścia pięć procent. I zobaczymy sobie. Talon Knife za tysiąc. Ja bym sobie dał takie procenty. No i niestety nie siedzi. E, więc ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie. Jutro oczywiście kolejny film, jak to u mnie, czyli daily na kanale. No i do usłyszenia jutro. Siemano.